Nikt mi nie powie, że powrót z urlopu do pracy to jest łatwa sprawa. Im dłuższy urlop, tym gorzej, tym trudniej. U mnie był nieco ponad tydzień, więc jeszcze nie tak źle. Czyli można by powiedzieć, że tak naprawdę nie warto brać takich długich urlopów, albo w ogóle nie brać urlopu. Zresztą każdy powrót z jakiejkolwiek przerwy jest, jest trudny, mniej lub bardziej. No właśnie, dzisiaj będzie o tych przerwach. A ja mam dzisiaj taką linię dwieście pięćdziesiąt sześć, trasa zmieniona, która przy tej zmienionej trasie w trzech czwartych pokrywa się z linią dwieście czterdzieści. Jest takim, można powiedzieć, jej uzupełnieniem. Ja mam akurat przerwę i dzisiaj o tych przerwach opowiem. A konkretnie o tym, czy kierowca ma obowiązek otwierać drzwi pasażerom właśnie podczas przerwy, żeby na przykład nie marzli. Jak to wygląda i jak powinna wyglądać tak naprawdę przerwa kierowcy. Zapraszam. Zanim zacznę o tych przerwach, to tutaj zobaczcie, jest taka sytuacja. Jak się rusza z pierwszego przystanku Marki Kościuszki, to zaraz dalej, no nie wiem, to jest sto metrów, coś takiego, jest przystanek. Pierwszy przystanek, on jest na żądanie. Już jest ktoś, kto macha. To jest młoda osoba, młoda dziewczyna. I widziałem ją, że ona stała cały czas. Zastanawiam się, dlaczego ona nie mogła podejść te sto metrów, wsiąść. Wolała stać na zimnie, na mrozie, żeby tutaj zatrzymać autobus, ledwo po ruszeniu. I troszkę, no słuchajcie, no to takie trochę, ja wiem, że ona ma prawo, ale z takiego no, zdroworozsądkowego podejścia to no, pomagajmy sobie trochę i nie zawracajmy głowy zatrzymywaniem, podczas kiedy możemy dojść i to całkiem niedaleko. Podobna sytuacja, ale tam jest trochę dalej, jest Natolin Północny, jest ulica Płaskowickiej i tam też po starcie zaraz jest przystanek na żądanie braci, braci Wagów. I tam też jest taka sytuacja, ale tam jest trochę dalej. To tam jest, powiedzmy, to zrozumiałe. Jeszcze gdyby to była starsza osoba, no to rozumiem. Czy nie wiem, jakaś osoba z dzieckiem, w wózku, no okej, ale młoda, zdrowa dziewczyna, naprawdę, serio, można było podejść. Dobra. Nieważne, wracam do tematu. Przy okazji przepraszam za mój głos, ale, ale jestem po, po, po dłuższym przeziębieniu. Także tak. A propos, może dlatego, że miałem mało przerw. A propos tych przerw, no właśnie, słuchajcie. Przerwa generalnie jest dla kierowcy. Moja znajoma ostatnio zapytała mnie, zresztą wiele osób pyta na, na różnych grupach <clears throat> facebookowych, pytają, dlaczego kierowca nie może na pętli otworzyć drzwi, my tutaj stoimy, marzniemy, a mógłby nas wpuścić.
Mógłby, ale nie musi. Nie ma takiego obowiązku. Przerwa jest dla kierowcy, tak jak już powiedziałem. I żeby zrobić tę przerwę piętnastominutową, to tak naprawdę teoretycznie on powinien ją zrobić w zamkniętym autobusie i nikogo właśnie nie wpuszczać. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wpuszczamy pasażerów, to jednak już mamy, to nie możemy do końca yy, spokojnie odetchnąć, odpocząć, bo musimy gdzieś tam mieć z tyłu głowy, co ten pasażer robi, czy nie robi jakiś głupot, może nas o coś zapytać, może nas zagadać, wtedy musimy się oderwać od odpoczynku, nawet od tej przysłowiowej kajzerki z Sopocką, którą chcemy sobie zjeść, i musimy już udzielić informacji, czyli tej przerwy de facto tak naprawdę nie mamy. Jest jeszcze jedna kwestia a propos tego typu przerw, że w zasadzie to ktoś powie też, że no tak, bo to jest w tym momencie to nie jest przerwa, tylko praca. Z punktu widzenia przepisów to jest tak zwana inna praca, więc, ale też praca oczywiście, też w pewnym sensie, też z teoretycznego punktu widzenia zaburzenie tej przerwy. Druga rzecz, my na przerwie chcemy wyjść, czy tam do Tojtoja, czy na ekspedycję, tu się pan pospieszył, to wspaniała sprawa, w ogóle takie wyprzedzanie na takiej ulicy. Nie wiem, co mu to daje, nie zdziwiłbym się, gdyby tutaj zaraz chciał skręcić w prawo, bo to się bardzo często zdarza. W każdym razie my chcemy wyjść na przerwie, skorzystać z toalety, załatwić swoje jakieś tam potrzeby fizjologiczne, wiadomo, czy po prostu się przejść. I znów z punktu widzenia przepisów my nie możemy, nie powinniśmy zostawiać autobusu samego, otwartego. No bo jak ktoś ma wejść, no to ten autobus de facto jest otwarty. Co z tego, że my zamkniemy <clears throat> naszą kabinę kierowcy, kiedy reszta jest otwarta i w razie jakichś ewentualnych, mówię ewentualnych zniszczeń, no my za to odpowiadamy. My tego nie dopilnowaliśmy i wtedy może się już zrobić drobny problem. A już w ogóle na przykład w elektrykach jest coś takiego, że elektryka się nie gasi, a jak się nie gasi, to nie da się tak naprawdę tych pierwszych drzwi, tej połówki od, od kabiny kierowcy, jej się nie da otworzyć od zewnątrz. Więc trzeba go wyłączyć, a jeżeli się nie wyłącza, no to już tym bardziej w ogóle sam autobus zostawia się samopas i tak naprawdę ktoś mógłby go uruchomić i nim pojechać. Oczywiście jest mało realne, ale teoretycznie jest taka możliwość, ktoś mógłby, nie wiem, dla zabawy, dla beki coś takiego zrobić. Więc przede wszystkim nie powinniśmy zostawiać samo autobusu yy, samego otwartego, jeżeli się od niego oddalamy. I to jest chociażby już w tym momencie, yy, to jest już argument za tym, że dla, dlaczego my nie wpuszczamy pasażerów do autobusu. A jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden element w przypadku elektryków, One jak się ładują, są podłączone pod, podpięte pod pantograf, to każdy ruch potrafi rozłączyć ładowarkę. To jest bardzo częste. My, kierowcy, jak wchodzimy do autobusu, kiedy jest podpięty, to no, jak z jajkiem z tym autobusem, jak wiecie, z magnetofonem w latach osiemdziesiątych, jak się coś nagrywało z radia, czy tam przegrywało od kolegi, to cała rodzina musiała w ogóle w oddali na paluszkach wokół tego magnetofonu, żeby tam się coś nie przerwało, żeby coś się źle nie nagrało. I dokładnie tak samo jest z elektrykiem. Lepiej go nie ruszać, niech on się w spokoju naładuje. A wiecie, jeżeli na przykład na takiej pętli zacznie wam wchodzić, nie wiem, szkolna wycieczka, to na bank wam się on rozłączy. Pół biedy, jak jesteście w pobliżu, bo to opuścicie i podniesiecie, to wam się podło- połączy za chwilę. Ale <clears throat> jak w tym momencie pójdziecie do, no właśnie, do, do ubikacji, spędzicie tam, nie wiem, pięć, siedem, dziesięć minut, wracacie i niespodzianka, bo wy zostawialiście autobus ładujący się, wracacie, on się nie ładuje, no bo tam parę osób weszło, poruszyło cały ten Majdan i, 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 i autobus się rozłączył. To dla, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre w sensie konstrukcji autobusu, to już jest zupełnie inna sprawa. No tak jest i już. No. Nie są te, te systemy ładowania nie są zbyt y, jeszcze takie precyzyjne i nie są zbyt trwałe pod tym kątem. No ale o tym też trzeba, y, też trzeba pamiętać. Także jeśli chodzi o przerwy, to tak to wygląda. Dlaczego kierowcy często nie wpuszczają? Nie dlatego, żeby, nie ze złośliwości, nie dlatego, że chcą zamrozić tych ludzi, nie dlatego, że chcą im zrobić, nie wiem, przymusową hipotermię, tylko tak po prostu jest. To wynika z przepisów. Oczywiście jest kwestia też rozróżnienia przerw, bo jest przerwa obowiązkowa piętnastominutowa, kiedy my tą przerwę musimy zrobić, a poza tym są przerwy no, te nieobowiązkowe, w tym sensie, że już zrobiliśmy jedną, czy dwie, czy trzy piętnastki i reszta przerw to jest tylko taki troszkę bonus. Więc w zasadzie teoretycznie no już moglibyśmy wpuścić, bo ta przerwa już nam się nie liczy. To jest tylko nasz taki odpoczynek od po prostu. Dwu, trzy, pięcio, piętnasto, dwudziestominutowy. Ale wiecie, oczywiście teoria teorią, a życie życiem. Moim zdaniem gdzieś tam trzeba to troszkę wypośrodkować. No, ja wpuszczam ludzi na przerwie, różnie. Znaczy, raz wpuszczam, raz nie wpuszczam, w zależności od sytuacji, od okoliczności, od tego, ile czasu mam. Jeżeli, no nie wiem, siedzę i tak w tym autobusie, nie wychodzę, jest zimno, rano podjeżdżam na, nie wiem, Chomiczówkę, jest minus piętnaście stopni, ci ludzie tam stoją, ja nie wychodzę, jak mówię, nie muszę go jakoś bardzo ładować, bo jeszcze jest naładowany.
Już go powoli grzeje, no wyjechał dopiero co z zajezdni, no to niechże ci ludzie sobie wejdą, ale to jest po prostu tylko nasza, chodzi o to, że to jest nasza dobra wola, nie łaska, tylko wydaje mi się takie rozróżnienie, jak mówię, względem sytuacji i okoliczności. Więc jakby nic złego w tym wpuszczeniu, moim zdaniem, w takiej sytuacji nie ma. To już, jak mówię, kwestia indywidualna i kwestia do <clears throat> własnej oceny. Także tak to wygląda z tymi przerwami mniej więcej. Myślę, że wyczerpałem temat, a jeśli nie, to pewnie się on wyczerpie albo, albo rozwinie w komentarzach. Tymczasem, jak widzicie, linia dwieście pięćdziesiąt sześć jest bardzo przyjemną linią, jak ja to mówię, linią dla emerytów, jeśli chodzi o kierowców, bo tu się nic nie dzieje, to jest banalne, proste, w zasadzie trzy zakręty plus nawrotka przy metrze Kondratowicza. No i jest to dość krótkie, bo to zdaje się dwadzieścia minut w jedną stronę. I jest to linia, która się absolutnie pokrywa w trzech czwartych czy w dwóch trzecich z dwieście czterdzieści. One się dublują, dzięki czemu rano jest, no jakby pasażerowie, którzy, ludzie, którzy jadą tutaj z Białołęki, z Grodziska do metra, no to mają dodatkowy, dodatkowy przejazd. Ale tak jest tylko teraz, bo jest tam remontowany gdzieś ten zaułek, czy jakoś to się tak nazywa. Ono normalnie trochę inaczej jeździ. No ale na razie jest tak i myślę, że <clears throat> pasażerowie, mieszkańcy nie mają z tym większego problemu, a wręcz się nawet z tego cieszą. No dobrze, słuchajcie, nie morduję was dalej moim głosem jeszcze zachrypniętym, nie morduję też tego głosu, żeby odpoczywał i wracał do, do formy. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Życzę wam miłego, spokojnego dnia, miłego, spokojnego czasu. Pięknie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia. I wiecie, oby do wiosny.